Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym psychologicznym espresso. Dziś mamy poniedziałek i temat, który dla Was wybrałem, absolutnie nie jest przypadkowy. Chciałbym, żebyście zadali sobie dziś z rana to jedno ważne pytanie. I to pytanie brzmi: z jakim nastawieniem ja zaczynam ten nowy tydzień? I to pytanie, odpowiedź na to pytanie może Wam sporo powiedzieć o Was samych. Przede wszystkim może Wam powiedzieć o tym, jakie ogólnie macie nastawienie. Czy Wy raczej jesteście osobami o takim nastawieniu bardziej pesymistycznym czy optymistycznym? A możliwe, że Wasze nastawienie na ten konkretny tydzień związane jest z jakimiś wydarzeniami, które w tym tygodniu się zdarzą. I tu można rozdzielić to nasze ogólne nastawienie, że zazwyczaj na przykład podchodzimy do pewnych spraw bardziej optymistycznie, natomiast wiemy, że w tym tygodniu zdarzyć się ma coś, co nie do końca nam się podoba, a więc dlatego tutaj zmieniło się to nasze nastawienie i dlatego jesteśmy bardziej pesymistyczni. Jednak dziś ten temat nie jest przypadkowy jeszcze z jednego bardzo ważnego dla mnie względu. I chodzi mi o to, że właśnie minął weekend. I chciałbym Was skłonić do refleksji na temat tego, jak ten weekend dla Was minął. Czy ten weekend sprawił, że odpoczęliście i dzięki temu naładowaliście te swoje baterie i możecie ruszyć z takim lepszym nastawieniem w ten tydzień? Czy raczej chodzi o to, że ten weekend za bardzo tych baterii Wam nie naładował i że nie był to dla Was udany weekend? Bo właśnie dziś jest najlepszy moment, żeby zastanowić się właśnie nad tym, jak my ten weekend spędzamy. Bo bardzo często robimy to rutynowo, nawykowo i nawet nie zastanawiamy się nad tym, że ten weekend nie do końca pozwala nam odpocząć, pozwala nam przygotować się do tego nowego tygodnia. I tu, w ten dzisiejszy poranek poniedziałkowy, warto właśnie pomyśleć o tym, jak minął mój weekend. Czy przypadkiem nie zrobiłem, nie zrobiłam czegoś, co popsuło mi humor w weekend i nie pozwoliło mi odpocząć? Czy przypadkiem nie dałem się namówić na jakieś rzeczy, których do końca nie chciałem robić, a jednak uległem presji otoczenia, no i zrobiłem. No i ostatecznie okazało się, że miałem rację, czyli źle to na mnie wpłynęło. To bardzo często mówią osoby, które dają się namówić na jakieś spotkanie, idą do kogoś, kto nie do końca im pasuje i wiedzą, że takie spotkania zazwyczaj kiepsko się kończą, no i kolejny raz uległy, więc straciły trochę czasu z tego swojego weekendu, popsuły sobie ten humor i ten weekend do końca im się nie udawał. Więc warto się zastanowić, co ja takiego robiłem, robiłam w ten weekend, że poprawiało to mój nastrój, dodawało mi sił, pozwalało mi odpocząć, a co robiłem takiego, że ten nastrój mi spadał, że źle to na mnie wpływało, że ogólnie ten weekend mogę uznać za taki nieudany i bardzo często ten nieudany weekend przekłada się na to, że my mamy takie kiepskie nastawienie do pracy. I tu chciałbym Was również skłonić do takiego przemyślenia, Żebyście zastanowili się, czy w waszym życiu jest takie połączenie między tym, jak spędzacie weekend i czy on ładuje wasze baterie, czy pozwala wam odpoczywać, i tym, jakie nastawienie macie na ten tydzień. Bo jeżeli w waszej sytuacji te połączenie jest bardzo ścisłe, no to przede wszystkim, żeby poprawić sobie nastawienie na nadchodzące tygodnie, warto zadbać o swój weekend. A więc warto wyeliminować te rzeczy, które nam w ten weekend psują, które nam przeszkadzają, a więc na przykład spotkania z pewnymi osobami, które psują nam humor, na które my do końca nie chcemy się zgodzić, a jednak ulegamy presji otoczenia. Czasami też możemy robić nawykowo pewne rzeczy. Znam osoby, które odpalają skrzynkę mailową właśnie w weekend, widzą tam skrzynkę mailową, chodzi mi tutaj o skrzynkę tą z pracy. I takie osoby odpalają tą skrzynkę, patrzą, jakaś wiadomość, psuje mi humor już od samego początku, na przykład soboty, i już wiem, że już na tym weekendzie się nie skupię. A więc warto zachować pewną higienę weekendu i warto się temu przyjrzeć, bo wiele rzeczy, które robimy właśnie w weekend, robimy nawykowo, czasami mamy trochę więcej tego wolnego czasu, wtedy te nawyki w taki sposób się ujawniają, że coś robimy nieświadomie, natomiast w pewnym momencie zdajemy sobie sprawę, że właśnie te scrollowanie Facebooka czy odczytywanie jakichś wiadomości na Facebooku od osób, które zachęcają nas do czegoś, przeczytaliśmy coś, psuło nam to humor, no i wpływa to na nasz weekend. Bardzo często właśnie warto zobaczyć, jak my w takiej parze, w relacji spędzamy ten weekend. Czy mamy czas dla siebie, czy nie mamy tego czasu dla siebie, bo to też w bardzo taki ważny sposób ładuje nasze baterie i przygotowuje nas do tego tygodnia. A więc temat na dziś, temat tego psychologicznego espresso jest związany właśnie z szukaniem tego połączenia. Przede wszystkim, jak wygląda to Twoje nastawienie na ten tydzień, który jest przed Tobą. Czy jest to Twoje nastawienie jest związane z jakimś konkretnym wydarzeniem, które w ten tydzień, w tym tygodniu ma się zdarzyć? Czy to jest raczej pozytywne, czy negatywne zdarzenie? Jeżeli nie ma takiego szczególnego właśnie jakiegoś wydarzenia, to zastanów się, jakie jest takie twoje naturalne nastawienie. Czy jest ono bardziej pesymistyczne, czy optymistyczne? I ostatnia rzecz, która pomoże nam tutaj zgłębiać tą naszą samoświadomość, to jest to połączenie między tym, jak spędziliśmy weekend i jak te nastawienie wygląda właśnie na ten nowy tydzień. Czyli jak nasz weekend przełożył się na to, czy my mamy energię na ten tydzień, czy nie mamy. I warto tutaj zobaczyć to połączenie, ponieważ jeżeli zauważymy, że pewne rzeczy właśnie, które dzieją się podczas weekendu, psują nam humor, nie dodają nam sił i wpływają negatywnie na nasz przyszły tydzień, to bardzo ważne zadanie, żeby sobie to uświadomić i w przyszłym weekendzie zrezygnować z tych aktywności, które źle na nas wpływają. I tu jeszcze mała informacja dla Was, taka na koniec. Jeżeli zauważycie, że macie problemy z odpoczywaniem, to ja podlinkuję Wam tutaj w opisie tego filmu Film na kanale mojej żony, ponieważ moim zdaniem jest ona mistrzynią, jeżeli chodzi o dbanie o higienę odpoczynku. Bardzo dużo w tym temacie mogę się od niej uczyć i serdecznie Wam polecam obejrzeć ten odcinek o odpoczywaniu. Tam jest chyba odcinek o przygotowywaniu się do urlopu, ale jeżeli odniesiecie te właśnie jej zalecenia do samego weekendu, to też Wam pozwoli właśnie zadbać o tą higienę tego wolnego dnia i to Wam pomoże odpoczywać i każdy, kto zauważył, że podczas weekendu robi coś, co źle na niego wpływa, powinien obejrzeć tamten odcinek, żeby właśnie zadbać o tą higienę odpoczynku, bo to jest bardzo ważne i bardzo często związane z naszym nastawieniem. Także bardzo serdecznie Wam dziękuję za ten początkowy, pierwszy odcinek tego tygodnia Psychologicznego Espresso. Zapraszam Was do kolejnych odcinków. Dajcie znać, z jakim nastawieniem zaczynacie ten tydzień, jak ten tydzień właśnie dla Was się zapowiada, dobrze, źle, co jest Waszym wyzwaniem podczas tego tygodnia. No i do następnego razu.